Witam. Do sprzedania są szynkowary firmy Ernesto, czyli Lidlowe, o pojemności półtora litra. Są wyposażone w termometr i dwadzieścia sztuk woreczków, tak jak tutaj jest napisane. Jeśli ktoś by chciał informację, która jest z tyłu, to proszę, jest ze stali szlachetnej, są podane wymiary. Informacja o pojemności jest tutaj na dole. W sumie jest dwadzieścia dwie sztuki. Wszystkie są nowe, całkowicie nowe. Natomiast cztery kartoniki, które są tutaj na, z przodu ułożone, są albo uszkodzone, tak jak ten. Właściwie tylko ten jest uszkodzony. Natomiast y, te takie plomby samoprzylepne, które są, y, są poodrywane. Raz, dwa, trzy. Natomiast to jest lekko pogniecione. E, oczywiście w pierwszej kolejności sprzedaję nieuszkodzone. Wszystkie te cztery są sprawdzone, wszystkie są kompletne. Także towar jest całkowicie nowy, jedynie to kartonik jest no tak jak po otwarciu. Natomiast są to nieużywane szynkowary. Więc zapraszam, pozdrawiam.